Praca z cieniem po stracie, czy po śmierci kogoś bliskiego, czy rozstaniu, czy kiedy dostajesz diagnozę nieuleczalne, jest zawsze związana z pewną konfrontacją. Konfronta- konfrontujesz się z, z tymi emocjami, z tymi uczuciami i z tymi przekonaniami, które pojawiają się w momencie, kiedy zaczynasz się bać, kiedy zaczynasz się bać o swoje życie, kiedy życie ci runęło. To może być smutek, żal, złość, rozczarowanie, no cokolwiek, co pojawia się, kiedy człowiek doświadcza granicznego doświadczenia. Po stracie y, wygląda to często tak, że rzeczy, które długo zamiataliśmy pod dywan, czyli odkładało się to na jakiś, nie wiem, późniejszy czas, albo człowiek nie był tego świadomy i żył sobie po prostu z dnia na dzień, te wszystkie emocje po stracie wybuchają jak jakaś taka bomba atomowa. I zaczyna się taka jazda bez trzymanki. Także kiedy mówię o pracy z cieniem, to właśnie mówię o tym, co było długo zamiatane pod dywan, bo to po stracie zawsze, ale to zawsze yy, po prostu wybucha ze zdwojoną siłą. To, co wcześniej mogliśmy jakoś ułagodzić, załagodzić, czy się, no nie wiem, yy, coś wziąć, to zapić albo zajeść, yy, po stracie nie ma tak łatwo. Dlatego yy, właśnie po takich granicznych doświadczeniach jest bardzo ważne pracować tą, z tą stroną, która no, zadaje nam ból i cierpienie. To jest podstawa. To jest podstawa, żeby ruszyć do przodu, żeby zaakceptować może nowe życie, żeby się może pogodzić, ale przede wszystkim na pierwszym miejscu, żeby poczuć się dobrze. Bo tak jak mówiłam już we wcześniejszym filmiku, nie, nie zawsze chodzi o akceptację. Znaczy ja uważam, że akceptacja jest cudowna, ale ten pierwszy krok jest po prostu taki, żeby okej, odnajduję się w nowym życiu. Parę rzeczy mi się zaczyna podobać. Zaczynam się uśmiechać. Chętnie chodzę do pracy. Może myślę na temat już nowego związku. Yy, I to osiągniecie, kiedy zaczniecie pracować z własnym cieniem. Kiedy nabierzecie tej odwagi, yy, a odwaga przychodzi w momencie, kiedy macie już dość tego życia w cierpieniu i tej stagnacji, którą macie obecnie w życiu.